Amerykański okręt wojenny przypłynął w niedzielę do portu w stolicy Trynidadu i Tobago. Statek USS Gravely zacumował w Port of Spain, stolicy kraju, a jego przybycie jest częścią działań Stanów Zjednoczonych mających na celu zwiększenie presji militarnej na Wenezuelę. Przedstawiciele władz Trynidadu i Tobago oraz Stanów Zjednoczonych poinformowali, że okręt pozostanie w porcie do czwartku, aby oba kraje mogły przeprowadzić wspólne ćwiczenia wojskowe. Administracja prezydenta Donalda Trumpa twierdzi, że rząd Wenezueli jest zaangażowany w przemyt narkotyków do Stanów Zjednoczonych. Oskarża również prezydenta Nicolasa Maduro o powiązania z organizacją przestępczą Tren de Aragua. Stany Zjednoczone rozmieszczają coraz większe siły militarne na Karaibach oraz w Ameryce Południowej. Prezydent Maduro oskarżył Stany Zjednoczone o próbę wywołania wojny z jego krajem. Przed ambasadą USA w Port of Spain odbył się protest. Demonstranci domagali się pokoju na Karaibach i sprzeciwili się amerykańskiej interwencji, podkreślając, że suwerenność nie jest na sprzedaż.